W dawnym Płocku, na Wzgórzu Tumskim, żył pewien dziwny, mały stworek zwany Flaminkiem. Był to duch opiekuńczy miasta, niewielki, zwinny, często otoczony lekkim, czerwonym blaskiem, który przypominał płomień. Choć wyglądał niezwykle, nie był złośliwy. Wręcz przeciwnie, jego zadaniem było strzec Płocka przed nieszczęściami. Według legendy Flaminek pojawiał się nocami na murach miasta. Gdy widział zbliżające się niebezpieczeństwo, pożar, burzę, wrogów lub powódź Wisły, zapalał się jeszcze jaśniej i dawał mieszkańcom znak, by natychmiast się przygotowali. Wiele razy dzięki niemu udawało się ocalić Płock przed klęską. Ludzie mówili, że Flaminek potrafi rozniecić ogień ostrzegawczy albo przeciwnie, wygasić pożar, jeśli miał skrzywdzić niewinnych. Z czasem stał się symbolem czujności i troski o miasto. Dziś legendę o nim opowiada się jako przypomnienie, że kto dba o swoje miejsce i ludzi wokół, ten sam staje się jego strażnikiem.